Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj pokażę Wam gramofon, na którym nie można odtwarzać winyli. Bo to gramofon z klocków. Składa się z trzystu dziesięciu elementów i to jest zestaw typu G W P, czyli Gift with Purchase. Możecie dostać go do zakupów na lego kropka com i w Lego Store'ach, albo mogliście dostać, bo był dostępny z okazji weekendu Insiders, ale będzie też dostępny z okazji weekendu, który towarzyszy Black Friday, a potem jeszcze mamy Cyber Monday. Tylko wiecie, w zależności kiedy oglądacie ten materiał, bo jeśli oglądacie go już po tych terminach, to po ptokach i musicie sobie kupić ten zestaw z rynku wtórnego. W momencie, kiedy nagrywam, to on na rynku wtórnym gdzieś tak w okolicach dwustu złotych jest do dostania. A żeby go zgarnąć jako gratis, to trzeba zrobić zakupy za nieco ponad tysiąc złotych w oficjalnych sklepach Lego i to stacjonarnie czy internetowo. No, a tak wygląda. I co my tutaj mamy? No taki typowy gramofon, trochę kolorowy, jest też winyl i muszę powiedzieć, że ładnie wyglądają te nutki, które tam się na tajlach układają. Jeśli to są nadruki, to spoko. Jeśli naklejki, to mniej spoko, ale z tego co widzę, to winyl się kręci, bo tam jest taki mechanizm i jest pokrętło. I ogólnie rzecz biorąc możecie też sobie podnieść klapę, możecie to zblokować. Super sprawa, czyli wygląda jak gramofon, tylko jest po prostu dużo mniejszy. Choć są, wiecie, takie małe winyle, na przykład single się na nich wydaje, albo takie specjalne picture diski też można mniejsze wydać. No, są różne możliwości. To ja idę otwierać, a potem będziemy udawać, że słuchamy z tego muzyki. Nie, no nie będziemy, bo bez sensu. Od siedzenia na strychu i spędzania czasu sam ze sobą przychodzą mi do głowy naprawdę bardzo mało śmieszne żarty, ale wymyśliłem, że z takim sprzętem to można zostać D J-em na imprezach typu Silent Disco. To był czas na badumc. A teraz można otworzyć pudełko. Tak to wygląda z drugiej strony. No i zobaczcie, mówiłem, że jest mechanizm. Tutaj sobie kręcimy i wtedy płyta się kręci. Tutaj mówiłem o tych fajnych, mam nadzieję, że nadrukach, ale chyba na drukach, bo rzeczywiście to jest bardzo blisko krawędzi. Naklejki nie są tak blisko krawędzi. No i to jeszcze możecie zobaczyć, co się podnosi, przesuwa i tam takie. No, a w środku y, plastikowe worki. Więc tutaj jeszcze eko rozwiązanie nie dotarło. Podzielone to zostało na cztery kroki. Dodatkowo znajdziemy oddzielny worek z szybkami, trzy płytki luzem i instrukcja niepognieciona w G W P. Wow! No to muszę powiedzieć, że niskie ukłony, grupo Lego, a ja idę to poskładać i będziemy mogli zarzucić jakieś e, tłuste bity.
Może i nie gra, może i winyl jest zdecydowanie za gruby, ale najzwyczajniej w świecie ten gramofon wygląda przesłodko. To jest taka urocza ozdoba półki, która powinna być miłym akcentem dla każdego audiofila. No to zapraszam do oglądania gramofonu, bo tak powiedziałem, że możecie już wyłączyć film, więc jak coś, to nie krępujcie się. Dobra, podniosłem już wieko, więc możecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda po otwarciu. Zresztą widzieliście to na przebitkach. Zacznę może od tego, że nadruk na tej etykiecie wygląda naprawdę świetnie. Co prawda winyl naprawdę jest bardzo gruby i myślę, że gdyby był grubości, no nie wiem, może płytki plus tajla, to jeszcze by to wyglądało jakoś tak lepiej. No a tutaj mam wrażenie, że to jest jakaś taka płyta winylowa w odcinku Flintstone'ów, która została zrobiona z kamienia, ale wiecie, patrzę na to z przymrużeniem oka, bo to jest zminiaturyzowane, to jest urocze. Mamy tutaj oczywiście suwaki, mamy też e, opcję regulacji i zwróćcie uwagę, że tutaj też mamy bardzo ładny nadruk na tym okrągłym tajlu dwa na dwa. To też naturalnie są nadruki, naklejek żadnych tutaj nie znalazłem. Możemy sobie oczywiście też ustawić igłę, no i jeśli już wszystko poustawiamy, to możemy zacząć y, słuchać muzyki, kiedy płyta zaczyna się kręcić. I możecie też, wiecie, sprawdzać, czy niektóre numery rzeczywiście mają tak, że puszczone wstecz, to nagle zaczyna lecieć jakaś diabelska muzyka. No ale to oczywiście są takie internetowe mity. Wcale tak nie ma. Sprawdzałem i nie przyszedł żaden demon. Oczywiście tutaj jeszcze mamy pałąk do zblokowania klapy, żeby sobie to tak ładnie stało, a jeśli wam się to znudzi w takiej formie, pamiętajcie, żeby igłę odstawić, prawda? I cyk, zamykamy. I tak wygląda gramofon po złożeniu. Czy tutaj powinien być jeszcze jakoś wypełniony? Mógłby, no ale nie jest. Tak wygląda ten mechanizm z tyłu. Możemy sobie za pomocą po prostu tego elementu kręcić płytą i myślę, że jako gratis to jest zestaw naprawdę kompletny. Z tego względu, że nie ma naklejek, instrukcja nie była pognieciona, wow, to jest jakiś w ogóle totalny szał i zaskoczenie. No i wygląda to po prostu estetycznie. Mnie to się podoba i w szczególności dla osób, które kolekcjonują winyle, to myślę, że postawienie czegoś takiego na półce obok swojej kolekcji to będzie bardzo miły akcent. Zdaję sobie sprawę z tego, że żeby zdobyć ten gratis, trzeba było wydać bardzo dużo na lego kropka com czy w Lego Store'ach, ale z drugiej strony, kiedy dostawało się ten gratis, to miało się też gwarancję, że zgarnia się i jeszcze inny gratis, bo dostawało się pociąg za wydanie jeszcze mniejszej kwoty, więc tak na dobrą sprawę to dostawało się dwa zestawy. A kiedy kupowało się Endurance w Black Friday, to już w ogóle było super, bo zgarniało się trzy gratisy, bo jeszcze dostawało się szalupę ratunkową, więc jeśli zamawialiście ten zestaw, to trzy wpadały wam jako gratis do koszyka i to jest wtedy totalne gratisowe combo. Więc niby kwota do zdobycia wysoka, ale z drugiej strony zgarniało się też i inne gifty. No i można było też zgarnąć podwójne punkty Insiders, jak w moim przypadku, bo ja zamawiałem to akurat w trakcie weekendu Insiders, więc naprawdę zestaw jest spoko i jako gratis, i w ogóle jako zestaw. Mnie on się podoba. Piszcie, co wy uważacie o tym gramofonie, piszcie, kto z was go już zdobył, a na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!